Przez takich ludzi jak ty, którzy myślą, że to, co dostają od pseudorządu, czyli pseudowłodarzy, żyje się lepiej, żyje się tak naprawdę gorzej. Bo co z tego, że ty czy ja dziś bierzemy te 500+, które należy się nam dziecko, kiedy chleb zamiast złoty 80 kosztuje już 12 zł. Weźcie se te 500+, wsadźcie w tyłek i dajcie Polakom normalnie żyć. A ty, człowieku, czyli ciepła klucho, zwyczajnie się obudź i posłuchajcie, jakie wiadomości otrzymuję. Miłego słuchania. Czytam, bo czytam. Nie da się tego przeczytać w sposób płynny, dlatego że tam jest byk na byku, błąd na błędzie, ale spróbowałem. Posłuchajcie, z czym muszę się mierzyć. Czasem wiadomości, jakie otrzymuję od Was, są naprawdę bardzo zaskakujące. Nie ukrywam, że teraz dorwałem się do telefonu firmowego. No i odczytuję sobie wiadomości. Czytam od numeru telefonu 799 846 29. <laughs> Czytam. Uwaga. Będę robić tit, bo muszę. I ty nazywasz się Polakiem. Właśnie dzięki takim knurom Polska jest tu, gdzie jest. Czyli jesteśmy w dupie. Dzięki chciwym knurzycom rudym. To do mnie. Ale gościu postanowił lub kobieta pisać dalej, więc jedziemy. Już się kutit do polityki nie pchos. Już kurtit ruda chciwa przekalkulowała, że był na minus na polazywaniu strajków i nagle już nie robi kariery. Ty mendo obślizgła. Ohydna kurtit męska. Jedziemy dalej. Fuj! Mordę odezwie tylko i już manipuluje, by coś sprzedać lub oszukać. Obyś zgnił. I błagam, nie rozmnażaj się. Już takie geny jak ty powinni bić, zanim się narodzą. Jedziemy dalej. Rude chciwe do granic możliwości, producent ohydnej jakości trzody chlewnej wszedł w ten biznes KD razu. Nie wiem, o co chodzi. Bo przecież to ma być dla widzów, by na nich wiecznie zarabiać. Chciwy knur. Przysięgam, że jesteś dla mnie synonimem wszystkiego, co najgorsze w homo sapiens. <laughs> Knurze ohydny, obślizgły, ten pysk fałszywy i wiecznie nastawiony na zarabianie. Ohydny stwór. I najgorzej na świecie, że takie coś przykłada jajka. <laughs> <laughs> Schorowany psychicznie, wiecznie głodny atencji, którą tylko wiecznie zawsze przemienia w swój zarobek. Chciwe, ohydne knurzysko. Tym razem nie jest inaczej. Kasuje 300 zł za trzy kartki A4, gdzie jest w ogóle napisane, byś jadł mniej. Prosie, kasuje 300, 150 zł chciwego producenta ohydnych córek masowych. O, coś za daleko poszła, bo się moich dzieciaków cymos. A drugie, 150 zł kasuje sterydziarz dietetyk, <laughs> który musi oszukiwać, by mieć na chleb. Oczywiście knurzy. <laughs> Szkoda, że się nie przedstawiłeś, człowieku, pisząc to wszystko w wiadomości SMS. Muszę ci powiedzieć, że świat i Polska, może nie tyle co świat, ale Polska jest właśnie straszna przez takich ludzi jak ty. Dlatego, że jesteś strasznie zakompleksiony, strasznie pogubiony, strasznie zatracony. Nie dający sobie rady z tym, że ktoś inny coś w życiu osiąga, a ty dalej drwisz w tym bagnie, które sobie sam gotujesz. Dlatego, że to ty jesteś tak naprawdę światem. I tym, co otaczasz zewnętrznymi emocjami, po prostu do ciebie powraca. Ty już nigdy nie będziesz szczęśliwy. Ty zawsze będziesz zakompleksiony, zawsze będziesz taką ciepłą, leniwą kluchą leżącą na tapczanie z pilotem w ręku, wypatrująca osób, które sobie radzą w życiu. I co by tu zrobić, żeby im jakoś dokuczyć? To nawet nie rusza, że tak do mnie piszesz. Ja mogę być dla ciebie wszystkim najgorszym, czym sobie tylko wymyślisz. Tylko proszę cię, uważaj, co piszesz o moich dzieciach, bo przyjadę do ciebie, jak trzeba będzie. I możemy stanąć wtedy oko w oko. To są moje dzieci. To jest coś, czego się nie rusza. I nie wolno ci ruszać. I nawet jak zrobisz swoje, to nikt ci nie pozwoli wychować tak, jak będziesz chciał, bo masz nierówno pod sufitem. Rozumiesz? Świat jest piękny. I tak tak uważam. Wam zaś życzę dużo radości, uśmiechu na twarzy. Dziękuję, że jesteście razem ze mną. No i do boju, Polacy. Jak mówiłem, tak powiem raz jeszcze, było mnie 130 kilo. Mój sukces boli wielu ludzi. Dzisiaj jest mnie 100 kilo 200, a idę po dwucyfrówkę, czyli 95 kilo. Tobie zaś, ciepła klucho, leżąca przed telewizorem w białych skarpetach, w klapkach być może Kubota, życzę przyzwoitości. No i chyba tego wszystkiego, czego życzysz mi. Cześć!